Witam serdecznie wszystkich spod znaku byka. Dzisiaj, kochani, zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na ten nadchodzący tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego grudnia włącznie, czyli do Wigilii. Tak naprawdę zobaczymy, co tutaj karty powiedzą w Waszej sferze finansowej, zawodowej, co tutaj w energii Waszej na ten tydzień karty będą miały do powiedzenia, czy też jakaś przeszkoda nie stanie na drodze oraz co w Waszych uczuciach będzie się działo. Zaczniemy też rozkład od tego, jaki będzie dominujący wpływ dla Was, moje drogie byki. I mamy kartę wisielca. Kartę wisielca wskazuje na to, że będziecie jednak stali przed pewnymi wyborami, przed takimi trudniejszymi rzeczami niż no, te codzienne sprawy, z którymi sobie zawsze musimy no, radzić. Tutaj będą jakieś takie twardsze orzechy do zgryzienia i trzeba będzie nad nimi się zastanowić, trzeba będzie pomyśleć, czy tutaj na pewno wszystko jest tak, jak na pierwszy rzut oka wygląda, więc moje drogie byki, pamiętajmy o tej karcie, pamiętajmy o tym wpływie, patrząc na rozkład główny, czy tutaj faktycznie jakaś sprawa nie będzie troszkę bardziej zagmatwana niż mogłaby być. Zobaczmy. Teraz właśnie zacznijmy rozkład od tego, jak tutaj wasza energia będzie wyglądała. Energia będzie super, będzie rycerz pucharów. Mamy dziesiątkę mieczy, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, to trzeba będzie troszkę dopytać dokładnie, o co tu chodzi. Mamy rycerza denarów w kwestiach rodziny i bliskich. Jest giermek pucharów w sprawach uczuciowych, to fajnie akurat, to może coś ciekawego oznaczać. Mamy właśnie pustelnika. I pustelnik bardzo mocno w tym kontekście ma e, takie połączenie właśnie z wisielcem. Tu jest tak, że jakaś sprawa będzie niejednoznaczna e, i to jest właśnie karta przeszkody w tym miejscu, więc e, no, zobaczmy, co tutaj się będzie działo. E, jaki będzie pomocny wpływ. Mamy króla pucharów i coś dobrego, co idzie w waszą stronę, to spokój. Okej, to już mogę w sumie troszkę powiedzieć, że pewnie poza tą jedną kwestią, którą zaraz spróbujemy sobie tu wyjaśnić, no będzie ogólnie całkiem spokojny tydzień, będzie no to poczucie, że w końcu będzie można sobie troszkę odpocząć, więc to umiarkowanie ma dobre znaczenie. Fakt, że też nie będzie jakiegoś takiego przełomowego, nie wiem, wydarzenia, które będzie po prostu tak jednoznacznie wspaniale fajne, ale no cóż, nie każdy tydzień może takie mieć.
Nawet tak, no, taki przedświąteczny jak ten. Ale dobrze, zanim jeszcze zaczniemy tutaj odczytywanie, jeżeli byście chcieli, żebym postawił kartę Tarota w waszej intencji konkretnie, zapraszam do kontaktu poprzez moją stronę internetową kosmatarot kropka com. Link jest pod filmikiem. Tak jak zawsze serdecznie zapraszam. Ale teraz popatrzmy, co tutaj można odczytać. Najpierw mamy tą energię, mamy rycerza pucharów. Rycerz pucharów jednoznacznie mówi, że będziecie pełni werwy, rycerze są zawsze energiczni, rycerze są zawsze gotowi do działania i mają inicjatywę, bądź przejmują tą inicjatywę, więc wy tutaj będziecie całkowicie gotowi do podjęcia się no, jakiegokolwiek wyzwania, a jednocześnie będziecie tutaj w takim no, radosnym humorze. Karta pucharu, ogólnie puchary są bardzo radosne, są ciepłe, są to karty, które mówią też często o uczuciach, a patrząc, że tutaj jest giermek pucharów w sferze uczuciowej, no może wskazywać, że to wy będziecie może tym nośnikiem takich fajnych, no, ciepłych zdarzeń, ciepłych momentów, może właśnie będziecie chcieli, za, z, nie powiem, że zabawić się, ale będziecie chcieli być tym naprawdę Mikołajem w tym wypadku i może jeszcze będziecie doszukiwali tutaj jakieś dodatkowe prezenty dla swoich bliskich, może będziecie, no jeżeli organizujecie święta albo jakoś współorganizujecie, to będziecie jeszcze tutaj doszukiwali się sposobów, żeby były fajniejsze. No jest po prostu w was będzie chęć zrobienia przyjemności jakiejś innym ważnym wam osobom. No może nie tylko takim, może po prostu wszystkim w koło. Więc jest to na pewno godne pochwały i życzę wam tego. Teraz zobaczmy w sprawach zawodowych, finansowych. Mamy dziesiątkę mieczy i to może być troszkę niepokojące. I tu jest czwórka, czwórka pucharów do tego, która wskazuje, że tak naprawdę w tym okresie możecie spodziewać się troszkę gorszej atmosfery niż byście chcieli. Czyli może w pracy coś prawdopodobnie może pójść nie tak. Więc tutaj trzeba się przygotować na jakiś, na taką sytuację, taką napięcia. No, no na to wychodzi, że może będzie jakieś napięcie w pracy, jest ten okres przedświąteczny, często ludzie w firmach chcą dokończyć pewne rzeczy, bo to wiadomo, że potem ludzie już na jakieś urlopy jadą. I to jest może tak naprawdę ostatni produktywny tydzień tego roku. Więc no tutaj może być pewna niepew-, taka pewna taki pewien pokój w tej, w tej atmosferze pracowniczej wśród kolegów i też i koleżanek. I też czwórka pucharów wskazuje na to, że troszkę z jakiegoś wydarzenia tutaj będziecie niezadowoleni. To też może się przekładać, no niestety, na kwestie finansowe, które w tym wypadku by świadczyły o to, że no może wyda- wydaliście w chęci bycia tym dobrym Mikołajem, wydaliście troszkę więcej niż byście chcieli, więc w tym wypadku no, trzeba się liczyć z tym, że no, ten tydzień nie będzie najfajniejszy pod tym względem. I może właśnie w tym wypadku, bo tak naprawdę nie widzę w jakim innym, trzeba będzie się jakoś głębiej zastanowić, może w, pod względem właśnie pracy, co jest przyczyną tego, może będzie jakiś problem, który, w którym wy możecie jakoś pomóc, w którym wy możecie po tym, jak go tak przeanalizujecie bardziej, pomyślicie nad nim, będziecie mogli podjąć jakieś działania, które tą sytuację poprawią. To zależy, wiadomo, w jakim, jakiej jesteście pozycji w pracy i jaką macie tutaj siłę sprawczą, ale to może być taka sytuacja. Może to też być kwestia tego, że no, troszkę nie do końca tak przeliczyliście te swój, ten swój budżet w tym tygodniu, znaczy no, ogólnie w ostatnim czasie, no, ten przedświąteczny, który no, też może nie poszedł tak w tą stronę, w którą byście chcieli, więc no, przygotujcie się na taki trudniejszy czas. No, ten trudniejszy czas nie będzie miał potem jakichś specjalnie wielkich konsekwencji na szczęście, bo mimo wszystko nie powoduje, że będziecie czuli się źle, że, że nie będziecie chcieli potem sobie odpocząć. No, raczej bym to ustanawiał jednak w sferze tej pracy, gdzie no, ta atmosfera może być troszkę napięta z jakiegoś powodu, który stanie się wam jasny, jeżeli o nim pomyślicie. Więc ta atmosfera, no, może ktoś albo coś ją troszkę popsuła, więc no, ten, ten tydzień może nie być najłatwiejszy. Jeżeli chodzi o kwestie związane z bliskimi i rodziną, mamy rycerza denarów, to znaczy, że będzie tu, będą tu wiadomości od rodziny, będą jakieś pewnie życzenia, e, albo i też i od bliskich zapewne, więc ten kontakt będzie i radosny, ale też i produktywny, co no, jest fajne zawsze w takim, w takim kontekście. Ale no, no, te święta idą, więc może to będzie już właśnie w ramach właśnie tego wydarzenia, w ramach tego święta. W kwestiach uczuciowych to dla osób, które są już w związku, są w bliskiej relacji z kimś, no, Mieszkają ze sobą razem, są w długoletnim małżeńskim stażu, będzie radośnie, będzie fajnie. Faktycznie może będziecie chcieli tą przyjemność sprawić i ta osoba też będzie tutaj odpowiadała właśnie tym, będzie wasza bliska osoba, wasz partner, partnerka, także będzie chciała się odwdzięczyć ta osoba, więc no, możecie się spodziewać, że będzie nawet może w tym tygodniu czas nie tylko już związany z świętami, ale także będzie czas, w którym spędzicie te chwile trochę razem, bliskości jakiejś, więc to jest bardzo fajne dla osób, które szukają za to kogoś bliskiego. To jeszcze w tym tygodniu jest szansa, że albo będzie jakaś miła wiadomość od takiej osoby, albo właśnie, że pojawi się, jeżeli tutaj aktywnie szukamy poprzez jakieś te aplikacje różne, albo w inny sposób, ja nawet nie wiem, jest dużo tych sposobów obecnie. Więc widzę tutaj, że będzie jakaś fajna sytuacja, fajna osoba na horyzoncie, z którą faktycznie będzie widać trochę więzi, faktycznie będzie widać, że a nuż warto tą tutaj znajomość rozwijać, warto ją kontynuować, więc tego Wam życzę, szczególnie właśnie, że mamy rycerza pucharów po Waszej stronie i mamy tego giermka pucharów. Ja bym tutaj jeszcze faktycznie sprawdził tego pustelnika. I tak, tutaj może być, to jest ósemka pucharów, tak, to może się tyczyć właśnie takiej trochę sytuacji w pracy, która się zbierała już od jakiegoś czasu, ta no, nie, nie najfajniejsza, tak, i tutaj jak się głębiej zastanowicie nad tym, to zrozumiecie dlaczego. Dlaczego tak jest, a nie inaczej. No ale mimo wszystko to nie wskazuje na to, że że można to jakoś tak naprawdę poprawić, raczej zdać sobie sprawę, dlaczego tak jest i mieć, wyciągnąć wnioski na przyszłość. W kwestii pomocnego wpływu, mimo wszystko i tak będziecie utrzymywać ten szczęśliwy humor, będziecie pogodnego ducha. Możliwe, raczej najbardziej prawdopodobne, to wszystko na to wskazuje, że ta sytuacja nie będzie jakoś bezpośrednio was dotykała, w sensie nikt, nie wiem, niefajnego nic wam nie zrobi, tylko ta atmosfera będzie nieprzyjemna. Niemniej wy nadal będziecie wesoli, będziecie dobrze się czuć, nie będzie to wam psuło tego świątecznego nastroju, więc tego wam życzę, byki, pomimo jakichś tutaj trudności, żeby ten świąteczny nastrój i ta radość, i ta chęć sprawiania radości w was była na ten czas i na właśnie tą niedzielę także. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję wam za wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!